To się w końcu dzieje. Projekt Natsu World właśnie wystartował. Teraz yy, zobaczycie twarze wszystkich uczestników, yy, bo będzie to film fabularny. A już jutro yy, na kanale będzie normalny odcinek, gdzie będziecie mogli ich poznać bliżej. A dlaczego warto obejrzeć ten film do końca? Dlatego, że na koniec jest konkurs, gdzie wygrywa aż dwadzieścia osób i to naprawdę duże nagrody. Więc yy, życzę Wam miłego oglądania. A już w piątek nasza pierwsza nuta.
Melanż, melanż, melanż. Codziennie zaproszenia w D M-ach. To cię melanż, całą dobę melanż. Piję więcej niż twój wujek na weselach. Natsu to już nie ta sama boss bitch.
To były piękne dwa lata w Team X, ale w życiu każdego człowieka przychodzi czas na zmianę. Dużą zmianę. Czas zacząć coś nowego, coś swojego, swój projekt. Natsu World.
Halo? Jest tu ktoś? Czemu nie ma ciepłej wody? Halo? Team? Natsu? Maciek! Gdzie jesteście? To jakiś jest kurwa głupi prank, czy, czy co znowu? Natsu?
Ale się jaram.
Oj, oj, dużo tego trochę. Nie no, ta się nie nadaje.
Za sztywno.
A co myślisz o tym? Nie nadaje się, no nie?
Nie, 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 nie. Pa, miękka faja. O, Ala, zimna suka Queen Drama.
Hmm. Nie oceniaj książki po okładce. A to ciekawostka.
To ta suka.
Ala, e, nie chciałabyś może dzisiaj e, na wieczorem na przykład?
Słodki jesteś, ale ja muszę iść, ja jestem umówiona na dzisiaj.
Ale ja nawet nie... Ale...
Muszę, i, muszę iść, muszę, sorry.
Ale... ale...
To co, piękna, może jakiś Netflix and chill dzisiaj?
Z tobą zawsze.
To szmaciarz.
Mocna jest.
Czemu każdy mi to robi? Czemu każdy taki jest?
Ona jest zajebista.
Bierzemy ją.
Dobra, kogo jeszcze bierzemy? Strasznie trudny wybór.
Nie. No też nie. Nie.
Nie.
Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Tak? E, jednak nie. Ej, ten wybór będzie naprawdę ciężki.
Może Ola nam pomoże.
Psycholka. To jest dobry pomysł, dawaj ją.
Dobra.
Siema, Paulinka.
Halo, Team X! Ekipo! Jesteście?
Siema.
Hejo!
Siema, hejka.
Lecimy. Ten?
Mm.
Myślisz? Taki trochę fuckboy.
No i co?
No ale tutaj jest napisane, że ostatnio zawaliło mu się życie.
Mm.
O! To nie były AirPodsy. Sprzedałeś mi jakieś gówno.
Chciałem dobrze!
Chcesz na mnie zarobić!
Ale chciałem dobrze zarobić.
Jutro masz mi oddać hajs, bo inaczej cię dorwę i rozjebię.
To zapraszam, gdzieś coś potrafię.
Oddaj mu te pieniądze.
Oddam, ale potrzebowałem kwitu, nie wiedziałem, że to są podróby. Ale nie martw się, właśnie wyrzucili mnie ze szkoły. I on nie wie, że już mnie tu nie znajdzie.
Wyrzucili cię?
No, za nieobecności.
Ale ty jesteś zjeb.
Dobrze, że mam chociaż ciebie.
No chyba już właśnie nie.
Co?
Zrywam z tobą, jesteś strasznym zjebem. Weź się za siebie, odmień swoje życie czy coś.
Jezu. Co ja teraz zrobię? Odmień? Odmień swoje życie?
Myślę, że się zgodzi, bo nie ma nic do stracenia.
Prawda. Masz.
Dawaj.
Jeszcze tylko parę teczek.
O wow.
Halo, halo! Drużyno! Jesteście tu gdzieś? O. Co to jest? Hashtag nie. X nie. Raz, dwa, trzy. X trzy. A, kurwa, chuj.
Proszę bardzo.
Nie.
Nie.
No to nie.
Zobacz, a ta? Zawsze chciała być księżniczką Disneya.
A kto nie chciał? Mm, ale jest całkiem fajna, młodziutka.
A ta?
O, też fajna. Bardzo ładna. Ale będą ją porównywać do sami wiecie kogo. No.
No, tutaj historie są całkiem ciekawe, co?
Takie dwie outsiderki w szkole.
I stają się najlepszymi przyjaciółkami.
Mm.
Bierzemy je.
Mhm.
Dwie Nicole, piękne nowo małe, nie gadali ze mną w szkole, a teraz chcą być na balet.
On chce być moim daddym wychowana przez mamę.
Ja księżniczka z Disneya uczy się i mam zajawę.
Cisnęli mnie za karnację, polska zenda.
Halo! Natsu! Patty! Kurwa, gdzie oni wszyscy są? Team X! O kurwa. Natsu! Czaro! Skurwysyny.
Dobra, kochane, potrzebujemy, w sensie laski już wszystkie mamy, mhm. więc potrzebujemy jednego faceta i najlepiej, żeby to był taki, wiecie, ego top, samiec alfa, wysportowany, taki, no. Eee, więc, dokładnie.
Ostatnia teczka.
Laska. Kończą mi się pomysły. A ty możesz wyłączyć tego TikToka, musimy przekminić, co robimy, Paulina.
Ej, ale zobaczcie. Co o nim sądzicie?
Mhm. Ale ten w czarnym?
Nie, ten w niebieskim. Obczaj go na Instagramie.
Mhm. Dobra, sprawdzam. Mm, sprawdzam!
Prawda.
Mm.
Że taki piłkarzyk niby. Mm.
Może z Lecha.
Nie, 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 z Lecha nie, z Wisły Płock.
Miałem być nowym Lewandowskim, grać w kadrze. No a jestem w kadrze. Grałem zajebiście, miałem zwiedzić cały świat. Przynajmniej tak mi mówili. Plany lekko skomplikowała kontuzja.
Ale ja sobie zawsze poradzę.
Lubię próbować nowych rzeczy i dorabiałem sobie jako barber. Zajebiście obcinam, serio. Wszystko, za co się brałem, robiłem zajebiście. Wiem, że ludzie nie lubią osób pewnych siebie, ale to dlatego, bo im po prostu zazdroszczą. A ja jestem sobą i...
Jestem zajebisty.
On jest zajebisty, piszę do niego.
Mhm.
Dobra, tu też ich nie ma.
Mamy już wszystkich. Ej, a gdzie jest cegła w sumie?
O Boże, zapomnieliśmy go z domu X.
Mam was wreszcie. Nie, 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 nie. I żaden cegła, tylko Dominik. Jestem jak bumerang. Dwa razy wyrzuciliście mnie z domu X, a jestem. Ja zawsze wracam.
Dobra, Dominik, siadaj, chodź.
Nie, nigdzie nie wyjdę, mam prawo. Z- zaraz, co?
Siadaj, Dominik.
O! No i fajnie. Czekaj, stop.
Najpierw musimy
Chyba nie myślałeś, że jestem aż tak zjebany i o mnie zapomnieli. Latałem dzisiaj cały dzień w ręczniku i robiłem z siebie debila tylko po to, żeby dostarczyć wam odrobiny kontentu. Nawet nie wiecie, jak reszta influencerów, do czego oni są zdolni. Na przykład dzisiaj widzieliście mnie w ręczniku latającym i robiącym z siebie, robiącego k***a z siebie pajaca po całej Warszawie, a już jutro na naszych Instagramach i TikTokach zobaczycie nasze prawdziwe oblicze. A teraz patrzcie na to.
Dobra, no teraz już na pewno mamy wszystkich, e, ale w każdym razie w tym pokoju jest jeszcze jedna osoba, która będzie u nas w projekcie. Mm. Boski Oski!
Siema! Rok nagrywania Teamu X. Czas na zmianę.
Jesteście idealni. Więc pora zacząć najbardziej ambitny plan mój, czyli przejęcie polskiego YouTube'a. Projekt Natsu World właśnie w tym momencie wystartował. W związku z tym mamy dla Was konkurs Neternal, w którym wygrywa aż dwadzieścia osób, a w tym
piętnaście osób wygrywa produkty Natsu World, trzy kolejne wygrywają przyjazd do naszego domu.
A kolejna osoba wygrywa wymarzone wakacje z Natsu World, a główny zwycięzca, być może jesteś nim właśnie ty, wygrywa dziesięć tysięcy złotych.
A żeby wygrać, musicie zaobserwować każdego członka Natsu World na Instagramie oraz nasz główny profil projektu natsu world kropka org.
Zostawcie lajka i oznaczcie trzech znajomych pod postami członków Natsu World.
Im więcej lajków i komentarzy zostawicie pod naszymi postami, tym większa jest szansa na waszą wygraną.
I zasubskrybować kanał Natsu.
Dodawajcie TikToki, posty i stories związane z konkursem Neternal. Zwiększa to twoją szansę na wygraną.
Konkurs trwa do dziesiątego czerwca. Na naszym Instagramie przez dwanaście dni codziennie będą pojawiać się foty. Wbijajcie, komentujcie, obserwujcie, a wszyscy wygrani wystąpią u nas w odcinku.
Ale to jeszcze nie koniec. Liczba nagród może się jeszcze dodatkowo zwiększyć, a to zależy tylko i wyłącznie od Was.
Jeśli w ciągu czterdziestu ośmiu godzin wbijecie każdemu z członków Natsu World sto tysięcy na Instagramie, liczba nagród się podwoi, czyli wygranych będzie w sumie czterdziestu.
Widzimy się jutro o piętnastej, kochani.
Będziemy!